Cześć, witajcie w serii Idziemy na Rekord. Dzisiaj zagramy sobie dość nietypowo, jak na tą serię, w gierkę Podwójny Diament przy stawce jeden złoty. A dlaczego? To zaraz wyjaśnię. Ale zagramy sto razy aż, sto razy za jeden złotych. Z czego to wynika? Patrzcie, na stronie Multipasko kalkulator, który tutaj sprawdza genialnie wszystkie gierki pod kątem największej szansy na wygraną. No jak zwykle przy wygranej powyżej tysiąca, bo taką wygraną chcemy uzyskać, żeby pobić rekord kanału, no to wskazuje oczywiście na piłkę w grze jako faworyta, czy też kasę od Mikołaja. Ale jeżeli wpiszemy tu na przykład dwa tysiące złotych, to ukaże nam się właśnie na pierwszym miejscu podwójny diament. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że tutaj już tych losów nie jest za dużo, zostało trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące i jest siedem losów spełniających ten wymóg wygranej dwa tysiące złotych, więc jest siedem losów dających dwa tysiące złotych lub więcej. Tak naprawdę tych takich losów, wszystkie te, los, wszystkie te siedem losów tak naprawdę są o wartości trzy tysiące, więc jak tu damy trzy tysiące, to wciąż będziemy mieć siedem losów dla podwójnego diamentu, ponieważ no tam jest siedem losów o wartości trzy tysiące lub więcej. I to, że jest to przy stawce jeden złoty, powoduje, że tu jest największa szansa, bo kupuj, za sto złotych inwestując możemy sobie pozwolić aż na sto takich losów i wtedy to wszystko tu jest brane pod uwagę i wtedy najwyższy współczynnik jest tutaj dla właśnie podwójnego diamentu. Grając sto razy mamy tutaj szansę około zero przecinek dziewiętnaście procent na trafienie takiej wygranej o wysokości co najmniej trzech tysięcy złotych. To jest mniej więcej szansa jeden na pięćset dwadzieścia. I w żadnej gierce nie ma lepiej. Więc jest to mała szansa, oczywiście, że mała, ale nigdzie nie ma lepiej. No zobaczmy sobie jeszcze na tą gierkę yy, podwójny diament. Tutaj jeśli chodzi o szczegóły tej stawki jednozłotowej, no widzicie, wciąż tutaj mamy dwie wygrane dziesięciotysięczne do wzięcia. Jedna wygrana, jeden los dziewięć tysięcy, jeden los osiem tysięcy, jeden los cztery tysiące i dwa losy trzy tysiące złotych. Więc mówię, pula jest wciąż duża, no ale sto losów sobie kupimy. Więc to sprawia, że mamy szansę około jeden na pięćset dwadzieścia, że wygramy tu właśnie co najmniej trzy tysiące złotych.
Jeszcze do trzeciego czerwca w ogóle sytuacja tu wyglądała jeszcze lepiej, ale trzeciego czerwca padło trochę wysokich wygranych, bo tak, ktoś wygrał najpierw dwa tysiące złotych po południu, dwie godziny później jeszcze tysiąc złotych ktoś wygrał, a później pod wieczór o dziewiętnastej pięćdziesiąt jeden jeszcze ktoś wygrał dziewięć tysięcy złotych. Więc no trochę tych losów najfajniejszych ubyło, ale mimo to tutaj wciąż jest siedem losów dających trzy tysiące złotych lub więcej. Więc na to się tutaj kusimy dzisiaj. W tej serii idziemy na rekord, no i chcemy trafić jakiś los powyżej, równy lub wyższy od trzy tysiące złotych. Co najmniej trzy tysiące złotych, aby pobić rekord kanału. Oczywiście to będzie bardzo trudne zadanie. Dużo łatwiej by było wygrać w piłce w grze, kupując tylko dwa losy za pięćdziesiąt złotych. No ale wiadomo, coś za coś. Tam w piłce w grze bardzo często wyjdziemy z takiej rozgrywki z zerem, jeśli chodzi o wygrane, bo co z tego, że jest łatwiej wygrać ponad tysiąc, jak wciąż jest to bardzo mała szansa. Wciąż jest to szansa poniżej jednej na sto, więc no mała szansa. Tutaj mamy jeszcze mniejszą szansę, jedną na pięćset dwadzieścia, że wygramy trzy tysiące lub więcej, ale po drodze na pewno grając sto razy wygramy tu coś. Będą to wygrane na pewno najczęściej do dwudziestu złotych. Gdybym wygrał tu powyżej dwudziestu złotych jakim, w jakimś losie, to będzie już naprawdę bardzo szczęśliwy los. Większość losów zdecydowanie będzie tu poniżej dwudziestu złotych, być może nawet wszystkie. Wszystkie losy będą poniżej dwudziestu złotych. No ale mówię, jak będziemy mieć jakieś większe szczęście, to może znajdziemy jakiś los powyżej dwudziestu złotych, czy nawet ten o wartości trzy tysiące lub więcej. Dobra, zaczynamy grę. Saldo startowe czterysta jedenaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Tu sobie jeszcze włączymy licznik. Licznik pokazuje zero w tej chwili, jeśli chodzi o ilość gier. No i tutaj będziemy, będziecie widzieć, na której grze jestem. Postaram się jak najszybciej przejść te gierki. Film i tak będzie długi na pewno. Dobra, zaczynamy. Pierwsza gra. Szukamy wygrywające liczby. Trzy diamenty dają bonus. I patrzcie, od razu wygrana. Wygrana złotówkowa za pierwszym razem.
Powodzenia następnym razem. Gra numer trzy. O, dwa diamenty. No, ale nic więcej. Gramy po raz kolejny. Tylko jeden diament. Nic poza tym. I powodzenia kolejnym razem. Klikając jest szybciej niż na auto, więc dlatego klikam. No niestety. Na razie słabo to idzie. I powodzenia kolejnym razem. No niestety nie udało się. Gramy po raz kolejny. Mamy dwa. Dwa diamenty. Nic to nie daje. No w końcu jakaś wygrana. Jednozłotówkowa. Więc po raz drugi mamy zwrot. Po raz drugi mamy zwrot, a zagraliśmy już trzynaście razy. Więc no bardzo słabo na razie. Gramy po raz kolejny. No tym razem złoty pięćdziesiąt. Jedenastka warta złoty pięćdziesiąt. Mamy złoty pięćdziesiąt. Gramy po raz kolejny. I jeszcze raz. No ciekawe, ile tu wygramy, grając tak sto razy. Nic. I powodzenie kolejnym razem. No, jest wygrana. Mamy jeden złoty. jeden złoty po raz kolejny.
Kolejna runda. Myślę, że na sto razy to runda bonusowa na pewno nam się trafi. To jest taka runda bonusowa z kołem fortuny. Złoty pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt po raz drugi taka wygrana. Więc na razie mamy same te najniższe wygrane. Złoty i złoty pięćdziesiąt. Czekamy na coś lepszego. A póki co kolejna zwrotowa wygrana o wartości złotówki. Mamy znowu złotówkę. No i na tym się kończy. Znowu złotówka. No trzydzieści gier już za nami. Szybko idzie. O, mamy złoty pięćdziesiąt. Szukamy dalej. Na tym się kończy. Złoty pięćdziesiąt. No na razie żadnej wyższej wygranej niż złoty pięćdziesiąt nie mieliśmy. I kolejny raz złoty pięćdziesiąt. Znowu złoty pięćdziesiąt. Ciekawy jestem, czy Wam się podoba taka rozgrywka, czyli taka szybka rozgrywka stu rund w takiej gierce. Czy wolicie na przykład dwa spokojne losy po pięćdziesiąt?
Patrzcie, mamy no, najwyższą wygraną dzisiejszego dnia. Liczba dwadzieścia jeden jest warta dwa złote. Czy jeszcze coś będzie? Jeszcze może coś być. Nie, już nic więcej nie ma. Dwa diamenty i dwa złote. Więc jest dwa złote. I jest to najwyższa wygrana dzisiejszego dnia. Śmiesznie to trochę brzmi, że dwa złote jest najwyższą wygraną, no ale tak to wygląda. I kolejna runda też przynosi wygraną. Tym razem złoty pięćdziesiąt. I złoty pięćdziesiąt znowu. Czy coś jeszcze? Nie. Czyli znowu złoty pięćdziesiąt. Kolejny raz złoty pięćdziesiąt. Tak, znowu złoty pięćdziesiąt. Widzicie, że te wygrane złote i złote pięćdziesiąt zdecydowanie najczęściej się tu trafiają. No tym razem znowu nic. A teraz mamy złoty pięćdziesiąt? Tak. Złoty pięćdziesiąt. Po raz kolejny. Jak trudno jest wygrać coś nawet powyżej złoty pięćdziesiąt. Tylko raz mieliśmy dwa złote na razie. Patrzcie, teraz złotówka? Tak, złotówka. To jest dwudziesta złotówka, jeśli chodzi o wygraną. Jak tu sobie notuję. Przelogowało. No i gramy po raz kolejny. No i znowu złoty pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt. Kolejny raz.
Nie mieliśmy jeszcze rundy bonusowej. A już jesteśmy poza półmetkiem. Patrzcie, nic. No saldo trochę stopniało już. Niestety. Jak nie trafimy tu nic wyższego, to będzie... To nam trochę stopnieje. Ale mówię, liczę tu na jakąś wyższą wygraną. Najlepiej trzy tysiące lub więcej. trzy, cztery, pięć. Fajne liczby. O, to jest to. W końcu coś się zadziało. Patrzcie, to jeszcze może nawet nie koniec. Na razie mamy dziesięć pięćdziesiąt. I mamy jeszcze dwa pięćdziesiąt, to już trzynaście. I jeszcze złotówkę. To już mamy czternaście. Zauważcie, że tu mamy jeden, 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 tylko trzy złote, ale mnożnik jest trzy razy, dlatego że w tej grupie znaleźliśmy aż trzy liczby. Jak się znajdzie trzy, trzy liczby w grupie, to jest mnożnik trzy razy. Jak się znajdzie dwie liczby w danej grupie, to jest mnożnik dwa razy. No a jak jedną liczbę, no to mnożnik razy jeden. Tak to wygląda, więc tu nam się przemnożyło, bo mamy całą grupę trafioną. Ok, jeszcze tutaj ostatnia grupa. I tutaj też złotówka, więc razem piętnaście złotych, tak. No to to jest pierwsza taka wyższa wygrana ewidentnie, więc fajnie. I złoty pięćdziesiąt po raz kolejny. O, i jeszcze złotówka. Powodzenia. I próbujemy po raz kolejny. Widzicie, robię to bardzo szybko. No ale musimy aż sto razy zagrać. Zgodnie z założeniami.
No teraz coś nie mamy wygranych, żadnych. Po czarnej serii może przyjdzie jakaś wyższa wygrana znowu. Na to liczę. No i z tego co widzę, gramy po raz siedemdziesiąty. I powodzenia. I znowu nic. I złoty pięćdziesiąt. Wróciła nasza bardzo często spotykana wygrana złoty pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt. A łącznie wygraliśmy już czterdzieści złotych i pięćdziesiąt groszy, jak tu liczę. Więc już jesteśmy blisko połowy kwoty, którą zamierzamy wydać. O, dwa złote. Coś jeszcze? Na dwóch złotych się skończyło. dwa złote. O, dwa pięćdziesiąt. Takiej wygranej jeszcze nie mieliśmy. dwa złote pięćdziesiąt groszy. Łącznie czterdzieści pięć złotych wygranych. I złoty pięćdziesiąt tym razem. No jestem zaskoczony, że nie mieliśmy jeszcze rundy bonusowej. Czy będziemy ją mieć? No jestem ciekaw. Fajnie by było zobaczyć. Złoty pięćdziesiąt. I złoty pięćdziesiąt po raz kolejny. Tak, złoty pięćdziesiąt po raz kolejny. A tym razem dwa złote. dwa złote.
No trafmy tą rekordową wygraną. Byłby bardzo ciekawy odcinek. Już niedużo do końca niestety prób. Gramy po raz osiemdziesiąty siódmy, jak tu widzę na liczniku. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem z tym licznikiem, że coś źle nie policzyło mi. No jest złotówka, czy coś jeszcze? Na złotówce się skończyło. Dobra. Gramy po raz dziewięćdziesiąty. Znowu złotówka. Znowu złotówka. Nie tym razem. Czy pod koniec tu coś jeszcze fajnego wygramy? Mieliśmy jedną do tej pory fajną wygraną, taką piętnastozłotową. A tak to w zasadzie najwięcej dwa pięćdziesiąt. Jak na sto prób, to pewnie wielu z Was spodziewałoby się czegoś lepszego. I złoty pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt i jak tu liczę, wygraliśmy już pięćdziesiąt pięć złotych. pięć gier do końca. Ostatni los. Gramy po raz setny. Gramy po raz setny. Uwaga.
No i niestety tym razem się nie udało. Więc słuchajcie, na sto razy, zagraliśmy sto razy, wygraliśmy pięćdziesiąt pięć złotych, przez co, co się zgadza, saldo ubyło z czterysta jedenaście na trzysta sześćdziesiąt sześć, minus czterdzieści pięć złotych. Wygraliśmy pięćdziesiąt pięć, wydaliśmy sto. Wygraliśmy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. dwadzieścia dziewięć razy. dwadzieścia dziewięć razy wygraliśmy, łącznie pięćdziesiąt pięć złotych. Tak wyglądała ta rozgrywka dzisiejsza. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to dawajcie łapki w górę. Być może następny odcinek w serii Idziemy na rekord z gierkami też będzie wyglądał w podobnym stylu. A może właśnie wrócę do piłki w grze, gdzie już dawno jej nie było. Zagram dwoma losami za pięćdziesiąt złotych. Muszę ten temat przemyśleć. Możecie też pisać w komentarzach, jak to widzicie. Za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!